Dzień dobry. Witam serdecznie wszystkie osoby. Nie odkryła się karta, ojejku, co tu mi się dzieje? Wszystkie osoby spod znaku wagi na czytaniu ogólnym, tygodniowym od 27 stycznia do 2 lutego 2023 roku. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną, że zostawiacie łapkę w górę, za to, że komentujecie i za subskrypcję. No i zachęcam Was do tego, żebyście dalej zostawiały łapkę w górę, komentarze, a te osoby, które jeszcze nie subskrybują, to żeby zasubskrybowały kanał, to Was nic nie ominie. Dla tych, którzy są pierwszy raz ze mną tutaj, przypominam, że są już czytania ogólne na miesiąc luty odnośnie kariery, jak i miłosne, więc trzeba sobie tam kliknąć i znaleźć. Oczywiście zapraszam do zapoznania się ze znakiem ascendentalnym, wenusjańskim i księżycem. Dobrze, a teraz tak. Energia ogólna dla Was. Wasza energia. Co z przeszłości ma wpływ? Podstawy sytuacji w tym tygodniu. Rada dla Was. Następnie, co jest Waszym celem, jakie Wy chcecie być w tym tygodniu. No i oczywiście, jaki będzie ten tydzień, jaki będzie jego zakończenie i co ogólnie z niego wyniknie. Dobra. Ogólna energia tygodnia, paź kielichów. Dobra energia, żeby spojrzeć na swoją emocjonalną stronę, ale nie w jakiś taki poważny sposób. Ważne jest to, żeby troszeczkę zagłębić się w swoje emocje, poznać siebie. Dobry czas na podejmowanie decyzji intuicyjnych w energii takiego młodzieńca poznającego świata. No, dobra energia, żeby gdzieś tam poznawać swoje emocje, swoje wnętrze i wnętrza osób, które są wokół nas. I nie myślę tutaj o wnętrzu typu śledziona czy wątroba. Nie polecam raczej wiwisekcji, ale właśnie chodzi o to, żeby skupić się na emocjach. Za to wy zaś będziecie w energii Asa denarowego. Będziecie w energii pracy, tak czuję. Będziecie w energii tego, że raczej będziecie skupione na tym, by pomnażać swoje dobra, na to, żeby pokazać się z strony osób godnych zaufania. Będziecie w energii tworzenia, w energii podejmowania decyzji odnośnie swoich ścieżek i dróg zawodowych. Będziecie w takiej mocnej energii pomnażania dóbr, albo na pewno będziecie chciały to robić. Mam wrażenie, że ten as w tym tygodniu również definiuje to, co już wcześniej Wam się w życiu pojawiło, czyli te pomysły, które już były odnośnie zarobienia pieniędzy bądź inwestycji, teraz zostaną sukcesywnie w sposób prawidłowy wprowadzone w życie. Co z przyszłości ma wpływ? Wieża. Z przyszłości ma wpływ wieża. Coś się wydarzyło, coś mocnego, coś silnego, coś, co zmieniło wasze życie. I to poniekąd pewnie zmusiło was do tego, żeby być właśnie w energii asa denarowego, asa pentakli. I w bardzo pozytywny sposób w takim razie zmieniło wasze życie. Może sama sytuacja w sobie nie była zbyt pozytywna, wywarła na was presję, zmiany, odwróciła wasze życie może i nawet do góry nogami, ale koniec końców spowodowało to, że postanowiłyście postawić na konstruktywne wykorzystanie tej energii, energii tych zmian. Podstawy sytuacji. Król kielichów. W tym tygodniu wszelakie sytuacje, które będą kreowane dla Was, wokół Was, będą Was zachęcały do tego, żebyście się właśnie dalej wgłębiały w swoje emocje, tylko w sposób może bardziej odważny, bardziej dojrzały. Coś Wam może podpowiadać, bądź też sugerować, żebyście ufały swojej intuicji, ale w sposób właśnie logiczny, dojrzały, żebyście się odnosiły do samych siebie z szacunkiem, żeby gdzieś być też sprawiedliwym i dojrzałym w ocenie swoich własnych emocji i nie tylko. Oczywiście emocji ludzi, którzy są wokół Was, bo to jest ogólna energia sytuacji w tym tygodniu, więc rada Może co do tego, bo karta rady dla Was jest tutaj, ale jeżeli rada chodzi o sytuacje, które Was będą spotykały, to jest to, żeby być dojrzałym w swoich emocjach. I te sytuacje w tym tygodniu będą również wymuszały na Was taką dojrzałość. Rada dla Was będzie następująca. Brońcie się, brońcie swoich przekonań, brońcie swojego zdania i brońcie tego, jakie decyzje zostały podjęte. Siódemka buław. Te decyzje, które zostały podjęte przez Was, bądź będą podejmowane w energii asa i związane z wieżą, w energii poznawania swoich emocji, które mają Was doprowadzić do dojrzałych emocji. Bardzo ognista energia, będzie się dużo dziać, ale chodzi o to, że Wy macie się obronić. To nie jest piątka buław, nie będzie konfliktu, ale będziecie się czuć, że jesteście pod może gradobiciem pytań, dlaczego, po co, jak, ale czy musisz. Będą na was spoglądać, może ktoś was będzie i nawet wytykać palcami. To nie jest powiedziane, że nie. I wy będziecie musiały stanąć, jak ta osoba na tej karcie, chwycić tą buławę i się po prostu bronić. I radą jest dla was, żeby robić to po prostu. Nie odpuszczajcie, ale pamiętajcie, żeby tego nie robić w głupi, nachalny sposób, ale w sposób dojrzały emocjonalnie. To nie jest tak, że macie tupać nóżkami i mówić nie, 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 idźcie, zostawcie mnie, a nie powiem. Tylko kwintesencja jest tego, żeby w odpowiedni sposób argumentować. A to, że jest to jeszcze energia wodna, to będzie ściśle związane z waszą emocjonalnością i uczuciami. Dobra. Wasze pragnienie? Waszym pragnieniem jest dziesiątka buław. Czyli waszym pragnieniem jest po prostu poradzenie sobie z tym, przyjęcie tego. Generalnie co do zasady dziesiątka buław mówi o zmęczeniu i obciążeniu, ale wy chcecie być nie tyle co zmęczony i obciążony, ale wy to po prostu chcecie ogarnąć. Wy to wszystko bierzecie na tak zwaną klatę, przyjmujecie to i idziecie. Po prostu spójrzcie. Dobre odwzorowanie jest tej postaci na karcie. Ona bierze te buławy One jej przysłaniają cel, ale on idzie do przodu, tak? On wie, że musi zabrać te buławy i iść. I wy po prostu wiecie, że musicie zebrać to, co wam jest pisane i po prostu iść naprzód, iść dalej. I nie ma tutaj zbyt wiele dyskusji w tym. Po prostu trzeba zakasać rękawy, powiedzieć dobra i się idzie do przodu. A jaki będzie wynik tygodnia dla was? Dwójka buław. Tak jak ja mówię, zawsze ta karta mi się kojarzy tak. Wy wyjdziecie w tym tygodniu w energii, bym powiedział, nie tyle co zdobywcy, ale wizjonera. Osoby, która właśnie ma wizję swojego świata w ręku, która ma tą buławę, bo będzie wiedziała, że musi stoczyć walkę, ale to jest również energia osoby charyzmatycznej, energia osoby, która idzie do przodu, energia osoby, która nie boi się podejmować wyzwań i działań. Więc jak najbardziej dosyć trudny tydzień będzie, bo będziecie się musiał wykazać nie lada dojrzałością i samokontrolą, ale no, pamiętajcie, że horoskop jest po to, żeby wam trochę podpowiedzieć, tak, jak się zachować. Więc myślę, że będąc bogatszy o tę wiedzę, będzie wam po prostu trochę łatwiej się borykać z tymi sytuacjami, które dla was przygotuje los. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście razem tutaj ze mną. No i co? Na luzie w następnym tygodniu. Pozdrawiam was serdecznie. Pamiętajcie, żeby tutaj zostać na dłużej razem ze mną, a do tego potrzebna jest subskrypcja. A, no i tak, jak coś, to kontakt mailowy i coś tam możemy podziałać z czytaniami dla chętnych. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.